A co ty tu robisz? Co?
Zdziwiłbyś się, Drwalu. Kontempluję. Jak widać, łączę się z naturą.
Kawę mosz?
No pewnie, że mam. Zapraszam. Nie jest tak hop siup dobrą kawę zrobić. Ludzie.
Harnaś, papież mówił, że jeżeli jesteś w górach, jesteś bliżej Boga.
No to wyszliśmy w góry i kontemplujemy.
I w związku z powyższym oraz faktem, że dostajemy dużo wiadomości z życzeniami, również chcielibyśmy
Wam życzyć wszystko dobrego w te święta, czasu z rodziną.
zdrowia, szczęścia, pomyślności, rodzinnych, wesołych świąt. Do zobaczenia, macie.
Pozdrawiamy.
Ty, Harnaś, żony przyjechały. Uciekamy!